Cześć, xin chào. Dzisiaj mamy rano, jest już ósma, ósma dwadzieścia, więc mamy jeszcze tylko dziesięć minut śniadania, więc szybko idziemy na śniadanie, może uda mi się dzisiaj nagrać kilka ujęć.
Dziesięć na śniadanie.
Ale co chciałem nagrać, to to, co jest, to, co się dzieje na dworzu, na zewnątrz. Wow, jest po prostu jaka mgła, jakby chmura zeszła. Nic nie widać, no widać w promieniu, nie wiem, stu metrów maksymalnie. Wszystko jest pokryte właśnie taką mgłą. Ale prawdopodobnie, no ze względu, że to jeszcze jest rano, pewnie za godzinę, dwie to zejdzie. Bo mamy dzisiaj w planach właśnie też jechać na wycieczkę jeszcze. Dzisiaj jedziemy chyba do Marble Mountain. Więc przydałoby się, żeby było cokolwiek widać. Zobaczcie, jak wygląda śniadanie. No co prawda jesteśmy pod koniec, no ale
Znaczy no pod koniec. Generalnie śniadanie jest od szóstej do ósmej trzydzieści i wszyscy tutaj Chińczycy już schodzą o piątej czterdzieści i właśnie jest taki efekt. Wczoraj też tak było.
ryżu smażonego nie ma, tutaj nie wiem, czy coś było. Makaronu smażonego nie ma, nikt nie je, tylko zupy.
No nic.
I tu mamy jeszcze zupę z kurczaka i rybną z ryżem.
Fish soup. Ta, ta z ryżem jest rybna.
Aha.
Nie jest taka zła, no.
A tutaj jakieś są jeszcze owoce, ale nic za bardzo już właściwie nie ma.
Ja się tak nauczyłam jeść zupy na śniadanie. Ja lubię zupy, w ogóle lubię zupy, ale zupki krem, takie jak ja.
No jak będziemy w Indonezji, to będziemy, <laughs> nie będziemy jeść zup. A teraz wam pokażę, tutaj są takie fajne, dobre ciastka. O, tylko badziewiaste mają łyżki, nie wiem, czy uda mi się przekroić, bo łyżka jest zrobiona z blachy i się wygina.
No to ciasto też się ciągnie.
Czyli w środku mamy chyba wiórki kokosowe, orzeszki.
Kokos, sezam i orzechy.
Mhm. Mm. Mm, ciastka bardzo dobre.
Dobre te ciasto, no.
Ciasto ryżowe trochę takie lekko gumowate, ale to w sumie ma taką, mają swoją, taką swoją fajną konsystencję.
I jest obsypane mąką ryżową. Ja wczoraj myślałam, że to jest cukier puder, a to jest po prostu mąka ryżowa.
Mhm. Tak? Myśleliśmy, że to jest cukier puder.
Musi być obsypane, bo by się kleiły do siebie.
Mhm. A to jest po prostu mąka ryżowa. Bardzo dobre. Te orzeszki i kokos i takie właśnie kleiste ciasto ryżowe. Bardzo dobre. Trochę pieprzu.
Tu jest niestety taka wilgotność, że sól kieps ciężko się wy... ciężko się soli z solniczki.
To się wbija w środku.
Mhm. No to naprawdę jest duża wilgotność.
Nic nie schnie.
Mhm.
Ciuchy nie schną. Wszystko jest mokre, takie mokrawe.
Możemy dzisiaj też potrenować troszeczkę język wietnamski na przykładach. Mamy tutaj tieu. Nie wiem, jak to się do końca wymawia. Tiu. Hu, tak jak jest hu tiu.
Den.
E, czyli pieprz. Prawdopodobnie tiu den, czyli pieprz czarny. Den to jest czarny. Potem co tu mamy dalej?
O.
Czyli sól mamy muoi. E, też nie, nie sugerujcie się moją wymową, bo nie mam zupełnie pojęcia, jak się to wymawia.
Właśnie tak, tak, tak słyszę, co ty mówisz, tak <laughs> ciekawe, czy Wietnamczycy by cię zrozumieli.
Salt muoi. Potem dalej mamy tutaj fish sauce, który się nazywa Nuoc Mam.
Fish sauce.
Nuoc Mam.
I ostatnie.
I ostatni mamy... O, nie jest podpisany.
To jest chyba ten sos sojowy.
Sos sojowy. No niestety nie wiem, jak się nazywa. No ale już wiecie, jak, jak powiedzieć pieprz, jak powiedzieć sól i fish sauce. Cześć, jedziemy właśnie na Marble Mountain, czyli to są marmurowe góry.
Góry pięciu żywiołów.
E, pięciu żywiołów, żywiołów, ponieważ jest ich pięć. E, jesteśmy już prawie, prawie blisko. I tak właśnie prezentują się te góry, są po prostu, wyrastają znikąd.
To jest krowa, to jest pan krów.
Muuu. Krowa na środku drogi stoi.
Pan byk.
A, to nie jest krowa, tylko pan byk. No, byk.
Też krowa.
Też krowa. <laughs> Jesteśmy już pod Marble Mountain, jedną z tych gór, tak jak wspominałem wcześniej, jest ich pięć. Za mną widać. E, I znowu mieliśmy przygodę. Przygoda to za dużo powiedziane, po prostu no, sytuację. I chciałbym zwrócić na to uwagę. My nie narzekamy, tylko zwracamy na to uwagę po prostu, bo takie sytuacje mają często tutaj miejsce. Może e, wszyscy na takie rzeczy nie zwracają uwagi, no ale my czemu nie mamy zwrócić uwagi? E, może jako jedyni będziemy na takie rzeczy zwracać uwagę. Jeszcze raz podkreślam, nie jest to narzekanie, tylko zwrócenie uwagi.
Właśnie, to nie zwróć uwagi.
Tak jak tam wcześniej, wcześniejsze ujęcia robiłem e, z odległości tych gór, staliśmy tam dosłownie trzydzieści sekund i zatrzymała się pani, jechała na skuterze i oczywiście jak się mamy, skąd jesteśmy, a mówimy, że z Polski. A, z Polski, to Polska, Wietnam są przyjaciele i w ogóle. I mówi, że tam są góry, tam są góry. I żebyśmy za nią jechali. No i jedziemy, jedziemy i tutaj dosłownie przy pięćdziesiąt metrów przed parkingiem tutaj, gdzie teraz stoimy pod górą, Ona nam każe, znaczy każe, pokazuje, żeby skręcić do niej na parking gdzieś, nie wiem gdzie, no w przeciwną stronę.
Ja już... No pod jakiś sklepik, no.
Tak, tam ma na pewno jakiś zaprzyjaźniony parking, więc nie wiem, ile byśmy tam zapłacili. Na pewno chciałaby na, na coś na nas, na, może nie naciągnąć, ale namówić. Z możliwością, że chciałaby nas na coś, na coś naciągnąć, coś pewnie kupić. Za parking byśmy przepłacili, coś zjedli, może chciałaby być naszym przewodnikiem.
Zjeść, napić, no właśnie.
Więc my nie narzekamy, no bo to nie ma na co narzekać, tylko po prostu jeszcze raz podkreślam to, że po prostu zwracamy uwagę, że takie sytuacje występują i wystarczy przeczytać też na przykład, nie wiem, jakieś przewodniki, fora, na przykład Wikitravel. Jest tam, tak, jest tam wiele przypadków, że należy w miejscach turystycznych uważać na przykład na jakieś konkretne przypadki, że jacyś ludzie zaczepiają,
Poczytać fora, tak, to wystarczy. Udają przyjaciół.
że na przykład parking jest darmowy, a pobierają opłatę, albo że zawyżają dwu, trzykrotnie opłatę, coś dają niby za darmo, a potem okazuje się, że trzeba zapłacić, więc po prostu my zwracamy na to uwagę. No i tyle gwoli wyjaśnienia. Więc yy, idziemy się tutaj zorientować, gdzie co trzeba kupić bilety, bo można jakoś po schodach wejść na samą górę, albo wjechać tutaj o tą windą.
Tutaj.
Eee, chyba wjedziemy windą, mi się wydaje. Ty jak chcesz?
A zejdzie, no znaczy nie wiem w sumie.
A zejdziemy normalnie.
A zejdziemy normalnie.
Bilety tutaj na tą górę kupuje się w takiej malutkiej budce. Tutaj jest wejście, a tutaj jest budka. E, bilety kosztują piętnaście tysięcy od osoby, no tak jak mówiłem.
Tutaj ta góra symbolizuje y, pięć symboli, y, pięć żywiołów, y, przepraszam, i zależy w jakiej kulturze te żywioły są różne.
Żywiołów.
Akurat tutaj są to żywioły buddyjskie, czyli woda, ziemia, ogień, metal i drewno. W japońskiej kulturze, w europejskiej kulturze i w hinduizmie te żywioły są inne. Zawsze jest ziemia, woda, ogień, natomiast czasami jest jeszcze dodatkowo powietrze, metal, yy, drewno, metal, ziemia, yy, powietrze, yy, metal, niebo. Zawsze są, trochę są inne.
Wow, w takim czymś to pierwszy raz jestem. Fajne, bardzo fajne są jeszcze jaskinie.
I mean, Batu Caves pod Kuala Lumpur.
Mhm, tak. W Batu Cave w Kuala Lumpur, no tam też są niesamowite.
Tam jest Hindusa.
Aha. Wow, tam na górę się wchodzi.
O, już jestem trochę wysoko. Kasia nie wiem, czy wchodzi. Gdzie? O, jestem już na samej górze. Ale tu chyba nic dalej nie ma, tylko po prostu e, jest tutaj taka malutka symboliczna pagoda. Jakby taras z widokiem pięknym. I tutaj właśnie tylko taka malutka kapliczka. I za dużo nic tutaj więcej nie ma. Kasia niestety zrezygnowała z wchodzenia, bo bała się wysokości. Ale dobrze, że sam wszedłem, bo nie byłoby tu innej możliwości tutaj. Nie wjeżdża tutaj winda. Winda gdzie indziej jedzie. Ale muszę przyznać, że nie jest tutaj bezpiecznie. Są niby schody, są niby barierki, ale jest tutaj no pff, ze trzydzieści metrów, czterdzieści, coś takiego pewnie by było. Tutaj są nawet jacyś tacy, nie wiem jak ich nazwać, alpiniści, no nie, nie do końca, ale zjeżdżają na linach tutaj na dół. Zaraz skądś jakieś lepsze ujęcie. O, tutaj też ich widzicie.
Very good job.
Nie wiem, na ile tu będzie widać, ale jesteśmy teraz już w takiej, w takim tunelu, że trzeba się schylać. Chyba nie za dużo widać.
Normalnie prawie jak w tym, w Gucci.
Aha.
Eee.
I schodzimy.
Jesteśmy w indyjskim piekle.
I schodzimy cały czas niżej, cały czas niżej.
Ja po prostu nie mogę, no.
E, więc chyba schodzimy jeszcze właśnie po prostu głębiej do piekła.
Słuchajcie, to piekło jest Teraz to niebywałe. Są takie
Muszę się posiłkować tutaj latarką, bo jest naprawdę ciemno. Ale z latarką daję radę. Jesteśmy teraz w jakimś, jakimś pomieszczeniu przedstawiającym piekło, sąd ostateczny. Bo tak jak tutaj jest waga, pewnie symbolizująca jakieś
dobre uczynki i złe uczynki.
złe uczynki i sąd ostateczny.
Na pewno, dlatego że są, y, różne są napisy. Nie, nie wiem, które to są dobre, a które to są złe.
Aha. O, niestety jest tutaj ciemno, nic nie widać.
Mm.
I tutaj są też przedstawione takie stwory z piekła rodem. Co oni tutaj robią? Wyrywają język, coś z twarzą robią? Nie, pamię- nie wiem, czy pamiętacie jeszcze, czy oglądaliście. Jak jesteście nowi na naszym kanale, to e, jak nie zapomnę, to postaram się tutaj dać linka do e, piekła, w którym byliśmy w, w Dalat.
No ale... A.
E, więc dam tam linka. E, to zobaczycie sobie, jak wygląda inne przedstawienie piekła. Też jest po prostu...
W bardziej psychodeliczny sposób.
Tak.
Jak się fajnie mienią te skały.
Wow, no.
Super.
Hmm. Kasia powiedziałaby, że z chęcią...
Fajnie, fajnie. Tak, że, że przejdę na bud-, znaczy, że zacznę być buddystką i robić złe uczynki, żeby wylądować w buddyjskim piekle, bo jest ciekawie przedstawione po prostu.
<laughs> No...
Nie no, naprawdę, także
Przedstawione ciekawe, ale nie chciałabyś być w piekle.
miłe demonki.
I teraz idziemy najpierw do Linh Ung Pagoda. To jest bardziej świątynia niż pagoda. A później będziemy w Tang Chong Cave.
Jeszcze tutaj się taką szczeliną wdrapałem wyżej, ale chyba tutaj niestety nic dalej już się nie wejdzie. To znaczy, jakby się chciało, to tutaj by się jeszcze weszło, ale to chyba już nie jest oficjalna trasa. Wydaje mi się. A tutaj jeszcze widok na, na tego Buddę w jaskini. Tutaj są wyryte takie jakieś chińskie hieroglify, mi się wydaje. Mam nadzieję, że je widać na kamerze. A tutaj po prostu są jeszcze miejsca, gdzie troszeczkę właśnie wyżej, mniej dostępne. Coś w rodzaju kapliczek, gdzie pali się jeszcze tutaj jakieś... Hmm, nawet nie wiem, czy to nie są e, popioły ludzkie. No, ale to, to, to mocno strzelam, mocno strzelam. Albo po prostu popiół. Tutaj mamy rozwidlenie do kolejnej jaskini. My dalej idziemy w tamtą stronę, ale tu jest rozwidlenie do e, Van Ton Cave. I właśnie tam. No, w tylu jaskiniach co tutaj, to chyba dawno nie byliśmy. O, oni tutaj czekają, żeby zejść przy poręczy, trzymając się. No, tutaj zator zrobili i jak tu przejść? I tu jeszcze jest jakiś strasznie wąski przesmyk. Śliskie schody. Widziałem, że tam ktoś wchodził, więc chyba też jeszcze spróbuję. O, to jest taki właśnie strasznie cię, cienkie wyjście. Trudno się jest przedostać, przycisnąć. Wchodzi się znowu po takich wyślizganych kamieniach.
I na samym szczycie jest po prostu piękny punkt widokowy, szczyt. Z super widokiem. Na dwóch skałkach. Tam przepaść. A teraz schodzę drogą dla mięczaków. Wszedłem po prostu taką hardkorową ścieżką przez jakieś tam tunele. A jest z tyłu druga droga. Normalnie tutaj przez schody, chociaż potem kawałek też jest po skałach.
À, à, ý là đi tới đâu nói tới đó cho nó nó thu vô đó. Nói là có người Việt Nam đi nhá.
Xin chào.
<laughs>
Uff, i idziemy już do ostatniej e, jaskini. Huyen Kong. Tak, dobrze słyszeliście, Huyen Kong.
Tam dużo rzeczy się nazywa.
Aha. Na szczęście to już ostatnia, bo już jesteście, jesteśmy nieźle wymęczeni, bo pewnie na filmie tego nie widać, ale tu jest mnóstwo chodzenia.
No, to ogromne.
Mnóstwo chodzenia, po prostu pod górę, z góry, schody jakieś mocno wyczerpujące jest. To już też, jesteśmy tu już pewnie za dwie godziny albo nawet dłużej. I na szczęście ostatnia, chyba największa jaskinia. O, no tutaj to naprawdę robi wrażenie. To już jest takie bardziej podobne właśnie do Batu Cave w Kuala Lumpur. Duża jaskinia. Idziemy dalej, ale tu fajnie wieje, powiew jest.
Myśleliśmy, że to już koniec, ale niestety jeszcze tam jest jedno wejście na górę. Znaczy no, nic tu nie jest obowiązkowego, ale taki punkt widokowy może być naprawdę bardzo ciekawy. Bo tam za tamtą skałą już jest widok. Eee, widok pewnie na miasto, widok na, na po prostu na przestrzeń. Wow. Jak widok.
Fajny.
Ta wieża nazywa się River Watching Tower, czyli z widokiem na rzekę. No, rzeki to akurat najmniej widać.
A tam robią z marmuru. Bo to jest cała wioska takich właśnie rzemieślników wytwarzających rzeczy z marmuru.
Aha. No, korzystają z tego, że mają tutaj dużo marmuru i wszystko wytwarzają tutaj właśnie z tego surowca.
No.
Głównie figurki takie różne dewocjonalne.
Tak, tak, tak. Ale też jakieś drobnice, jakieś typu właśnie coś na naszyjnik czy coś, ale
Aha. Jesteśmy już na samym dole, tak jak tutaj widać. Eee, przynajmniej z tej strony schody nie były takie straszne. Można, myślę, że spokojnie dawać zamiast windą, ale jak, jak to woli po prostu. No to nas zaciekawiło. Można tutaj kupić nawet takie rzeczy, takie figurki.
no bo tutaj dużo w sumie ich jest katolikami.
To jest prawdopodobnie właśnie marmur. A no rzeczywiście, bo zapomniałem przecież, że tutaj jest dużo katolików, rzeczywiście. Więc tutaj w jednym miejscu można sobie kupić i Buddę, i Matkę Boską, i Świętego Józefa. Nie widzę tylko Jezusa. To jest mnóstwo e, powystawianych właśnie różnych rzeźb, głównie właśnie takich religijnych. Po lewej i po prawej. O no, no super. Jeszcze szybkie ujęcie, nie będziemy tutaj przedłużać z jedzeniem, bo
Nic ciekawego.
nic ciekawego. Znaczy no, Kasia ma pho ga, czyli pho z kurczakiem. Ogromna dosyć porcja. Dobre?
Mógłby być rosół bardziej treściwy.
Aha, bo taki jest dosyć rozwodniony.
Taki dosyć cieniutki. Mhm.
Mhm. Są oczywiście warzywka i tak dalej.
Kwiatkiem bananowca.
Tak. A ja sobie zamówiłem dzisiaj mm, spaghetti neapolitana i dostałem taką porcję makaronu z ogromną ilością sosu. No to z Neapolitana nie ma za dużo wspólnego, ale mam nadzieję, że będzie dobre. I zabieram się do jedzenia. Smacznego.